Radość i smutek. Wymagało to od ciebie dużej odwagi. Czy potrzebowałaś pomocy psychologa albo kogoś takiego, kto z tobą pracował i rozmawiał o tym? Czy to jest kwestia naprawdę tego, że sama do tego musiałaś dojść?
To jest kwestia indywidualna. Ja na przykład tego nie potrzebowałam, bo ja jestem dość otwartą osobą, mimo wszystko wtedy też byłam i miałam swoje grono przyjaciół, właśnie moją mamę, wtedy mojego chłopaka, którzy jakby mogłam im powiedzieć, co mi leży na sercu i od nich też jakieś wsparcie otrzymać. Też ja byłam zawsze taka dość silna psychicznie, ale wiem, że są osoby, które nie potrafią się dzielić problemem ze swoimi bliskimi, wolą porozmawiać z kimś obcym, więc jak najbardziej to rozumiem, że w takich sytuacjach są potrzebni specjaliści. Nawet był moment, że moja mama wysłała mnie do psychologa, to ja jej tłumaczyłam, że wcale tego nie potrzebuję. No i w sumie tak było, bo ja tej pani opowiedziałam, a ona w sumie nic mi nie powiedziała, bo ja mówię, no tak jest, no co mogę z tym zrobić? No trochę walczę, coś tam, coś tam. A ta pani, no tak, oby tak dalej. <laughs> No i taką miałam rozmowę z panią psycholog, powiedziała mi tylko, że no jakbym potrzebowała, to mogę zawsze przyjść. No dobrze, dobrze.
To może mama potrzebowała tego upewnienia, że z tą córką jest wszystko w porządku, bo tak jak mówisz, mimo wszystko byłaś silna, mimo wszystko miałaś silną wolę i mam wrażenie wręcz, że czasami to ty byłaś wsparciem dla całej rodziny, też będąc obok choroby, potrzebuje czasami wsparcia i potrzebuje też tego, żeby się przyzwyczaić do tego jakże i czegoś nowego i innego w życiu.
Tak.
I nagle widzą uśmiechniętą Olę, która mimo łez, które czasami ma, potrafi sobie poradzić i wstaje następnego dnia i mówi: dobra, no to zaczynamy znowu tą walkę i zaczynamy ten pojedynek. Olu, zajęło ci to trochę czasu, czy wtedy rzuciłaś te wszystkie środki leczenia, wszystkie leki? Postanowiłaś z tego zupełnie zrezygnować? Czy tak można, czy jednak dalej musisz coś brać?
Nie, ja zrezygnowałam bodajże jakieś 2 lata temu, nawet nie jestem w stanie za bardzo to określić. Była sytuacja, że ja właśnie skończyłam studia licencjackie i szłam na zaoczne magisterskie. Mieszkałam jeszcze wtedy w Warszawie, ale dostałam pracę w moim mieście tam, czyli wsi, <laughs> w okolicach mojego domu rodzinnego, więc stwierdziłam, że wracam tam. A wtedy chodziłam na naświetlania, które musiałam 3 razy w tygodniu jeździć tutaj do centrum Warszawy na te naświetlania i to też jakby spowodowało, że musiałam znowu zmienić leczenie, no bo już nie byłam tak dostępna tutaj w Warszawie. Zmieniłam leczenie na znowu to samo, które już kiedyś brałam i to też tak mnie, kurczę, znowu mam brać te leki, to już mi nie pomogło, to po co ja mam to brać? Zaczęłam je brać przez jakiś czas, aż w końcu stwierdziłam, że bez sensu, że skoro tyle czasu je biorę i nic nie pomagają, no to po prostu przestanę.
I wtedy jak przestałam te leki brać, to ta choroba mi się nasiliła, bo są różne stopnie. Niektórzy mają tak, że na przykład mają jeden łysy placek przez całe życie i to jest właśnie też łysienie plackowate, ale tylko tak się objawia. Są sytuacje, kiedy na przykład nie mają ludzie tylko włosów na głowie albo na całym ciele. Ja mam tak, że mi zostały brwi, rzęsy, mam meszek na całym ciele, nie to, że w ogóle nie mam włosów, na głowie też mam lekki meszek, ale są dziewczyny, które kompletnie nie mają ani jednego włosa na całym ciele. I wtedy właśnie jak ja przestałam brać te leki, to mi się to nasiliło. I u mnie ostatnie wypadają brwi i rzęsy. I wtedy miałam taki moment, że one też mi wypadły. No to wtedy oczywiście makijaż, trzeba było to jakoś zatuszować, ale przyszedł moment znowu, że te brwi i rzęsy mi odrosły, więc u mnie to są takie wahania. Kompletnie nie wiem, od czego to zależy. Też miałam na przykład w zeszłym roku sytuację właśnie od sierpnia do października, zaczęły mi rosnąć włosy na głowie i miałam takie dwa czarne rogi. Ale w październiku przyszedł moment, wypadły, no i mówię, no dobra, no trudno, no było, już ich nie ma, no już się do tego przyzwyczaiłam. Więc też nie wiem, jak to w moim przypadku jest. Jakby cały czas mam te włoski, więc zawsze jest nadzieja, że może kiedyś przyjdzie moment, że one zaczną rosnąć. Ja mówię, że sobie nawet tego nie wyobrażam, jakbym miała mieć swoich włosów. To jest dla mnie taka abstrakcja, że nie wiem, jakby to miało być. I już totalnie zapomniałam też, jak to jest mieć włosy, więc jest mi po prostu dobrze, jak jest. Jak będzie, nie wiem, na nic się nie nastawię. Też na przykład zdarzyło mi się, że mi się śniło, że mam swoje włosy, ale to takie pojedyncze sytuacje. Ale ja to zawsze mówię, że ja już się tak nauczyłam żyć z moją chorobą i tak się do niej przyzwyczaiłam i ona dla mnie się nawet stała wielkim plusem i dostrzegam mnóstwo plusów w tym, że nie mam włosów, że nawet sobie tego nie wyobrażam, jakbym miała je mieć.
Kto by pomyślał, że mogą być plusy bycia łysym? No dobra, może jeden ja bym też znalazła. Dobra, 3 plusy.
Wyszykowanie fryzury zajmuje mi 3 sekundy. Zakładam perukę, <laughs> która stoi na stojaczku, jestem gotowa do wyjścia. Drugi plus, którego każde kobiety zazdroszczą, nie muszę golić nóg. Trzeci plus, na przykład jak mam jakąś sytuację typu wesele bądź jakąś tam uroczystość, to włosy sobie szykuję dzień wcześniej, stoją sobie na stojaczku i tylko już nie muszę się tym zajmować tego dnia, tylko makijaż, inne sprawy, a włosy są gotowe. <laughs> Do tego jeszcze nie jest mi ja na przykład chodzę w chustce, więc to jest duży przewiew. Na przykład jak byłam teraz na wakacjach, to wszystkie dziewczyny, ojejku, mokre włosy, ja wskakuję do wody, wychodzę, głowa sucha od razu.
bez problemu.
To jest kwestia właśnie znalezienia plusów w każdej sytuacji, do których można tylko dojść samemu, bez żadnej pomocy, bo każdy może dać jednak wskazówkę, ale dopóki się samemu tego nie zrozumie, to jest bardzo ciężko to zaakceptować. No właśnie, i ta akceptacja przyszła też w takim trzecim przełomie. To mnie ciekawi, czemu w ten sposób to zrobiłaś. Pałac Kultury, Warszawa. Ty postanawiasz zdjąć swoją perukę. Co wpłynęło na to, że właśnie tam?
Tak, ja zawsze mówię, że to jest długi proces i jakby są osoby, które mówią do mnie, że jeju, chciałabym być w tym punkcie co ty, no ale mi to też zajęło trochę czasu, więc jakby no u każdego jest to indywidualna kwestia. To jest dość śmieszna sytuacja, bo to też trwało trochę. Był moment, że ja rozstałam się właśnie z chłopakiem, tym, który mnie tak bardzo akceptował. I to było pierwsze wyjście ze strefy komfortu, więc tu mi się pojawiło już takie kurcze, on wiedział, znał moją całą historię. To jak ja teraz jakąkolwiek inną relację utworzę, jak no będę musiała wszystkim tłumaczyć, że ja tych włosów nie mam i to takie strasznie niekomfortowe. I zaczęłam to robić takimi małymi krokami. Z kimś tam się spotykałam, powiedziałam mu, że nie mam włosów. Nigdy nie zostałam przez to w jakiś sposób odtrącona. Potem przyszedł taki moment, że ja stwierdziłam, że ja się bardzo dobrze czuję taka, jaka jestem. I dlaczego to jest wieczne takie ukrywanie się, że nikt nie wie, że ja tych włosów nie mam, nikt nie wie, jaka jest moja historia, bo wiecznie to ukrywam pod peruką. I przyszedł taki moment, że kurczę, że wreszcie chcę się od tego uwolnić, że chcę, żeby wszyscy wiedzieli, jak to jest naprawdę. I właśnie miałam takiego przyjaciela i on mówi: Ola, a wyszłabyś w centrum miasta bez włosów? I ja mówię do niego, no. A on, no dobra, to kiedy to robimy? Umówiliśmy się, on był bardziej zestresowany niż ja, bo zawsze jest być dobrze to wsparcie tej drugiej osoby. Więc poszliśmy pod Pałac Kultury, zdjęłam te włosy, przeszliśmy na Stare Miasto, ja byłam przeszczęśliwa, po prostu uśmiech od ucha do ucha. To było właśnie taki moment uwolnienia się, że wreszcie nie muszę mówić ludziom, że ja nie mam włosów. Oczywiście patrzyli się ludzie, bo kobieta łysa się kojarzy tylko z rakiem i rzadko się widzi łysą kobietę na ulicy, bo właśnie większość się i tak chowa pod perukami. Drugi jeszcze taki moment był, kiedy ja u siebie w moim miasteczku rodzinnym zdjęłam włosy. To było dla mnie bardziej stresujące, bo tam wszyscy mnie znają. W Warszawie jestem anonimowa i nikt nie wie, kim ja jestem. Przeszła sobie łysa kobieta i nie ma, była i nie ma. A tam wszyscy wiedzą, znają moją rodzinę I był moment, kiedy właśnie zdjęłam te włosy przy nich. Oczywiście była sytuacja, że pani klepała moją mamę po ramieniu, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze, z łzami w oczach. A moja mówi, że jest dobrze i jakby no nie ma co się tutaj zastanawiać nad tym. Potem Instagram właśnie bardzo szybko, dzięki w sumie Kuczajowi ludzie mnie zaobserwowali i ten Instagram się troszkę rozsławił, bo stwierdziłam, że skoro ja doszłam do tego momentu, to może są osoby, które potrzebują takiego wsparcia i skoro jestem w stanie im to dać, to dlaczego tego nie zrobić? Więc założyłam Instagrama. Na początku miałam mnóstwo wiadomości kobiet, które pisały, że myślały, że są same, że tylko one na to chorują, bo właśnie nikt o tym nie mówi. A naprawdę jest bardzo dużo osób, które chorują na łysienie plackowate i co chwila poznaję nowych ludzi i mówią, a ja mam znajomą, a ja mam kuzynkę, a ja mam kogoś, kto na to choruje. Jest to naprawdę bardzo powszechna choroba, tylko że niestety nikt o niej nie mówi.
Nikt o niej nie mówi. Moment, w którym postanowiłaś podzielić się i też założyć tego Instagrama. Ja wiem, że w zaledwie 3 czy 4 dni 6 tysięcy osób polubiło. To, co fajne, myślę, jest, ty w tym momencie postanowiłaś wyjść do osób, do ludzi, pokazać im, że możesz coś dla nich zrobić i możesz cokolwiek, do czegokolwiek się przyczynić, ale też chyba pokazałaś przez to, że tak jak wiele razy dzisiaj podkreśliłaś, tobie też zajęło to jakiś dłuższy okres czasu. W większości to jest tak, patrzymy na kogoś, o tak, ja bym chciała być tak jak ona w tym miejscu.
Tak.
I oni już widzą ten czubek góry, nie widzą tej drogi, którą trzeba przejść, żeby na ten czubek góry wejść i zobaczyć to, co i zdobyć tak naprawdę krok po kroku to, co zdobyłaś ty, walcząc ze wszystkim, co cię po drodze spotkało i przechodząc przez różne etapy. Ola, kiedy te osoby do ciebie piszą, to są tylko osoby chore na łysienie plackowate, czy zdarza się, że to są kobiety, które mają zupełnie inne nieszczęścia w swoim życiu?
Tak, dokładnie tak jest. I też na przykład piszą do mnie mamy dzieci, bo też, które chorują na łysienie plackowate, ale są to też osoby, które piszą, że po prostu, nie wiem, że mój uśmiech sprawia, że im się lepiej żyje, coś, no takie po prostu, że jakoś ich motywuje. Pamiętam, jak właśnie byłam na TEDxie, podeszła do mnie dziewczyna z łzami w oczach, że właśnie ją uświadomiłam, co jest w życiu ważne, że jakby nie jest ważne to, jak wyglądamy, tylko żeby siebie akceptować i to jest najważniejsze.
No właśnie, bo są takie twoje 3 punkty, które ty kilkukrotnie powtórzyłaś, które powodują, że jesteś w tym miejscu, gdzie jesteś, z tym uśmiechem, z tym optymizmem. Powiedz nam o tych 3 cechach.
Ja to powtarzam jakby od 2018 roku, koniec 2018 roku był właśnie taki przełomowy. Ja zauważyłam, że ja nie jestem sobie w stanie przypomnieć, jak moje życie wyglądało wcześniej. Mam wrażenie, że ja po prostu wyparłam z mojej głowy te 7 lat ciężkiej pracy takiej psychicznej nad sobą, bo to był naprawdę ciężki czas, ale teraz jestem tak zadowolona ze swojego życia, ze swojego punktu, w którym się znajduję, że jakby nawet o tym nie myślę, co było, tylko się skupiam na tym, co jest teraz. I właśnie jestem naprawdę wdzięczna, to mówię otwarcie, za moją chorobę, bo nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja bym była, gdyby nie ona. A dzięki niej stałam się taka, jaka się stałam. Właśnie ta samoakceptacja, to, że wiem, jestem pewną siebie kobietą i wiem, czego w życiu chcę. I kolejne, że nie szukam akceptacji w innych, bo to jest częsty problem niestety kobiet, szczególnie, że na przykład szukają akceptacji u mężczyzn. I jeśli znajdą tego mężczyznę, to już się czują pewne, ale jak go stracą, to już one są nic nie warte i tak dalej. I to jest straszny, bardzo duży błąd, bo to wszystko jest w nas. Jeśli przyjdzie mężczyzna, który nas zaakceptuje, takie jak jesteśmy, no to jest idealnie, a nie musimy szukać kogoś, kto nas dowartościuje, bo to nie o to chodzi w relacjach.
Dokładnie. Ta choroba zmieniła twoje życie, jak podkreśliłaś. Dzisiaj jesteś jej za to wdzięczna i nie wyobrażasz sobie nawet, jakby to wyglądało. Ale nasuwa mi się pytanie, myślisz, że potrzebujemy takiej osobistej tragedii, żeby coś docenić, czy tym, że ty dzisiaj jesteś w tym miejscu, w którym jesteś i tym, czym zarażasz innych, swoim przede wszystkim optymizmem, chcesz się też przyczynić do tych osób, które są zdrowe, żeby też uwierzyły, że nie trzeba ludzkiej tragedii, żeby docenić to, co mamy tu i teraz?
Zdecydowanie. Jest taka sytuacja, że ja doszłam do tego punktu, w jakim jestem, czyli ja mogę wyjść w chustce na miasto, mogę wyjść bez peruki albo nawet w ogóle łysa, poznaję nowych ludzi i nie mam tego dyskomfortu, żeby się pokazać w ten sposób, ale są dziewczyny, które chorują na łysienie plackowate i one mówią otwarcie, że one nauczyły się z tą chorobą żyć, ale jej nie akceptują. I właśnie to mi pokazuje, że każdy z nas inaczej do danych spraw podchodzi. Ja się z tym nie krępuję, zaakceptowałam to i tak jak mówię, jestem nawet za tą chorobę wdzięczna, ale są kobiety, które wolałyby mieć włosy, nie mają problemu z tym, żeby mówić o tej chorobie, ale nie akceptują tego w 100%. I właśnie to mi dało do zrozumienia, że każdy z nas inny, każdy z nas inaczej inne sprawy przeżywa i jakby też nie trzeba wymagać od kogoś, żeby patrzył na to tak samo jak my. Mi się wydaje, że po prostu, żeby myśleć o tym, po prostu sobie stworzyć swój system wartości w życiu, co jest dla nas